Moi drodzy, zbieramy pieniądze na Zielonogórski Szpital. Tutaj na prześcieradle jest link do zrzutki. Także zapraszam do wpłat. Każdy, kto wpłaci minimum 50 zł, ma okazję wygrać i wziąć udział w konkursie. Do wygrania jest darmowy DJ na waszej imprezie. Dobra, moi drodzy, wszystko zaczęło się od pewnego włoskiego balkonu. Także troszeczkę po włosku.